Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmiku pokażę Wam mój podjazd. Opowiem Wam, jakie są jego wady i zalety i powiem Wam też, dlaczego zrobiłem sobie windę i dlaczego to mi ułatwia życie. Także zapraszam Was do oglądania. Jak widzicie, tutaj mam podjazd. Jest to podjazd metalowy, zbudowany właśnie z metalu i takiej kratki, dzięki czemu woda czy śnieg przez niego przelatuje. Ten podjazd wybudowałem w 2005 roku i jak na tamte czasy było to bardzo dobre rozwiązanie. Był, powiedzmy, cenowo dosyć przystępny. Było jakieś tam dofinansowanie do tego, a niestety w tamtym czasie windy były mało dostępne, no i były bardzo drogie. Nie było takiego dofinansowania na windy, no i siłą rzeczy musiałem wybrać wtedy podjazd. Tym podjazdem jeździłem do 2016 roku. Podjazd dla słabego tetraplegika, takiego właśnie jak ja, który nie ma chwytu, nie ma prostowników, no jest trochę problematyczny, ponieważ pomijając już fakt, że nie wymaga jakiejś tam konserwacji, wystarczy go raz na kilka lat pomalować i praktycznie na tym kończy się jego konserwacja, to niestety, ale wjazd i wyjazd takim podjazdem wiąże się z problemami. Taki tetraplegik jak ja mam mało siły i powiedzmy, że jak jest ładna pogoda, no to jeszcze jakoś tam byłem w stanie nim wjechać. Trochę przodem, trochę tyłem, trochę jakimś tam sposobem, ale no jakoś tam dawałem radę, ubrałem sobie rękawice i po wielkich trudnościach dawałem radę. Ale powiedzmy, że byłem troszkę bardziej zmęczony, przyszedł deszcz, a już nie mówiąc o zimie, wtedy robił się wielki problem i niestety, ale za każdym razem, czy do wjazdu, czy do zjazdu musiałem kogoś prosić, żeby mi pomagał. Najgorzej było w zimie, kiedy z dachu spadł śnieg i po prostu, mimo że to jest kratka, to i tak ten śnieg leżał na tej kratce. No to już macie taki dosyć wielki minus. Taki podjazd pasowałoby zadaszyć. Jednak żeby zadaszyć taki podjazd, no to jest masakra. No ten podjazd też ma kilka metrów i zrobić taki daszek to jest jak pół domu. Także to właśnie też nie wchodziło wtedy w grę. Tym bardziej, że tam jest okno do pokoju i też nie chciałem tego okna jakoś zasłaniać.
Nawet jeśli nie było śniegu, a na przykład padał zamarzający deszcz, to ten deszcz też potrafił zamarznąć na kratce i ta kratka stawała się tak śliska, że mimo że jechałem, zablokowałem koła i nawet ktoś za mną szedł, to po prostu lecieliśmy do przodu. I to też było bardzo niebezpieczne. I dlatego po 11 latach wjeżdżania tym podjazdem i proszenia za każdym razem postanowiłem wybudować taką windę. Jest ona już na moim kanale, jak ją zrobiłem. Zrobiłem ją swoją siłą i swoim kosztem. Wkomponowałem ją po prostu w ten podjazd i generalnie ta winda jest tak wkomponowana, że gdyby na przykład nie było prądu i ta winda by nie działała, ona zawsze jest u góry i tam mam na tyle miejsca, że jestem w stanie zjechać tym podjazdem. Dlatego ten podjazd dalej jest, ja go po prostu odnowiłem i on jest jako taka rezerwa w razie gdyby nie było prądu albo w razie gdyby była jakaś awaria windy. Od 7 lat jeszcze nie było awarii, no ale powiedzmy, że nie będzie prądu albo będzie awaria windy i wtedy muszę jakoś szybko wyjechać na zewnątrz, no to zawsze mam taką możliwość, tam jest na tyle miejsca, że wózek się mieści i mogę bez problemu przejechać. No i z windą jest ten plus, że mam wszystko idealnie równo, po prostu sobie wjeżdżam, cyk, cyk i jedziemy. A tutaj jest to miejsce i mogę sobie zjechać tym podjazdem lub wyjechać, w razie gdyby winda nie działała. A ta winda jest tak skonstruowana, że po zamknięciu barierki po 10 sekundach sama pojedzie do góry. Zaraz to zobaczycie. Także też nie ma możliwości, aby sobie zapomnieć ją wysłać do góry i nie ma tamtej dziury. Jeśli będziecie budować podjazd, a jesteście tetraplegikami, to sobie dobrze to przemyślcie, bo dołożycie trochę więcej pieniędzy, ale macie coś, co wam naprawdę pomoże. Już nie mówiąc, że nieraz trzeba wziąć jakieś bagaże na przykład na kolana i wtedy już takim podjazdem nie wjedziecie.
A takie przystosowanie buduje się na lata, także dobrze sobie to przemyślcie. Ja z mojego punktu widzenia, a jestem już 19 lat po wypadku, 11 lat użytkowałem non-stop podjazd i powiem Wam, że winda jest o 10 razy lepsza w skali 10-stopniowej. Także no od tamtej pory, od 2016 roku, jak skonstruowałem tą windę i ją tutaj postawiłem, to praktycznie non-stop jeżdżę tylko windą. Raz na pół roku może tak profilaktycznie się przejadę podjazdem i to wszystko. Ja nie mam chwytu, nie mam prostowników i to też jest właśnie problem. Bo podejrzewam, że tam dla mocnego paraplegika to taka winda czy podjazd to tam nie mają jakiegoś tam większego znaczenia. Choć pewnie w zimie nawet paraplegik będzie miał dość, kiedy ten podjazd będzie zasypany. Budując taki podjazd, warto, abyście wiedzieli już, jakie macie możliwości, jaką macie siłę i tak sobie wymierzyć wszystko, żeby ten kąt, bo tutaj podjazd jest łamany i kąt tego podjazdu nie powinien być większy niż 6 stopni, a z doświadczenia Wam powiem, że dla słabego tetraplegika to jest troszkę za dużo. Ja obstawiałbym 5%, a nawet mniej. Tak o 4% by było w miarę fajnie. Czyli na jednym metrze podjazdu możecie 4 cm zrobić ten kąt. I to mi się wydaje, że taki tetraplegik bez prostowników, bez chwytu, a który ma ciągi i ma rękawice, będzie w stanie wjechać. Myślę, że do tych 5% jest taka możliwość. Na wcześniejszym filmiku pokazałem Wam, jak zrobić tani podjazd dla osoby niepełnosprawnej z betonu. Robiłem go do starego domu. Kosztował mnie 1200 zł. Dlatego zobaczcie sobie ten filmik, a także będzie też filmik z budowy. Po kolei jak go budowałem i tak dalej. 2 dni roboty, dwie osoby i 2,5 metra sześciennego betonu. Tutaj Wam pokazuję podjazd, który jest on na około metr, metr 10 chyba, coś takiego. Jest całkowicie metalowy. Został już całkowicie odnowiony. Było parę dni roboty. Została pod podjazdem położona agrowłóknina, na to poszedł kamień. Całość została wyczyszczona, całość została pomalowana hammerite'em.
Mam jakieś zaufanie do tej farby, mimo że jest droga, ale możecie ją kłaść bezpośrednio na rdzę, tylko pamiętajcie, żeby jej z niczym nie rozcieńczać. Hammerite dalej je taką grubą powłokę i już po pierwszym razie jest fajnie, a jak dwa razy pomalujecie, to powiem Wam, że jest spokój. 2 lata temu malowałem i nie widzę, żeby gdzieś tam były jakieś problemy. Pokażę Wam teraz, jak ja wjeżdżam na ten podjazd. No jest ciężko. I powiem Wam, że ta część jest łagodniejsza od tamtej. Wtedy jak był budowany podjazd, to sobie nie przypilnowałem i tam jest taki... Tamta część jest lekko krótsza, tamta część jest troszkę krótsza i już jest o jeden stopień większy kąt i ci, co budowali, to dla nich to nie miało żadnego znaczenia, bo podjazd jak podjazd, no tak nawet z daleka to wygląda mniej więcej to samo, ale tetraplegik wszystko czuje. To tak jak w starych samochodach. Stary samochodem jak jedziesz, to on już z daleka widzi górkę, mimo że ty jej jeszcze nie widzisz, to już silnik zwalnia. Tak samo jest z tetraplegikiem. Tetraplegik jeszcze nie widzi górki, nikt tej górki nie widzi, a tetraplegik już na swoich rękach czuje, że już jest ciężej. Także słaby Tetrus wszystko wyczuwa i dla słabego Tetrusa wszystko ma znaczenie. Pokażę Wam, jak ja wjeżdżam takim podjazdem. A w ten sposób zjeżdżam, bo bicepsy mam dobre. Dzisiaj nie mam bluzy i widzicie, tutaj już zaczyna się robić czerwone. Ja zazwyczaj jestem w bluzie albo w kurtce, ale to też trzeba wziąć pod uwagę, że ta kurtka czy bluza też się niszczy. Jak mam rękawice, to robię to na takiej zasadzie, że też tu z bicepsa dociskam, nadgarstki mi pracują do góry i też to dociskam, ale trzeba właśnie uważać, żeby nie było jakiegoś, nie wiem, uskoku, żeby coś nie leżało na podjeździe, bo wtedy od razu lecicie do przodu, a wjeżdżając takim podjazdem musicie też pamiętać, że jeden niewłaściwy ruch i leżycie, bo wózek łatwo idzie w balans i naprawdę jest niebezpiecznie. Dlatego dla mnie jest tyle argumentów przemawiających za tym, że winda jest lepsza, bo dla tetraplegika jest lepsza i to nie ma innych wątpliwości. Chodź winda do mnie.
A jak mi nie pasuje, to sobie mogę ją kluczykiem wyłączyć, wyciągnąć kluczyk i nikt tą windą nie pojedzie. A jak otworzę poręcz, to ta winda już nigdzie nie pojedzie. A teraz tetrusy pokażę Wam, jak tetraplegik bez chwytu i bez prostowników wyjeżdża. Dlaczego tak ważny jest kąt, na jaki wjeżdżamy, jaki ma pochylnia? No bo ponieważ słaby tetraplegik nie da rady wjechać na większą pochylnię. Ja mam tutaj około 5 stopni i to jest taki maks, co daje radę. No, także trzeba, ja jak na przykład wjeżdżam takim podjazdem, no to jestem deczko wysunięty. Jeszcze tutaj muszę się tak przegiąć, także widzicie, no tetraplegik taki jest powykrzywiany, no niestety. Ciągi gumowe. No i powoli jedziemy. I trzeba uważać, żeby nie wpaść w balans. Można zjeżdżać też na dwa sposoby. Albo lekko się wysuwamy z wózka i z bicepsika zaciskamy. Jeśli jest większa górka, można jechać tak troszkę po ukosach, bo wtedy jest łatwiej. Ale większej górki też bym nie ryzykował, ponieważ ja też bym nie dał rady wyhamować. Także zawsze na takich przechyłach wolę mieć asekurację, bo nie wiem, czy dam radę wyjechać, czy nie dam rady. Najgorzej, jakby wam braknie w środku siły i wtedy nie wiecie, najgorzej, jak wam braknie w środku siły i wtedy nie wiecie, czy przechylić się na kolana, czy łapać balans. Także to jest dosyć trudne. Ja miałem jeszcze na początku taki sposób, że jak chciałem wjechać na jakąś pochylnię, to po prostu wysuwałem się z wózka i na zasadzie o takiej. O.
Czyli z bicepsika albo jakoś trochę w tą stronę, później jakoś blokuję ciąg, albo na przykład robiłem tak, że blokowałem hamulcem. Cyk. I drugą ręką łapię się za rączkę. Cyk. Hamulec. I znowu. Cyk. No, tylko to trzeba w porę zahamować. Z kratką jest tyle dobrze, że te kółka przednie wpadają między kratki i trochę się blokują. O, a jak chcę odpocząć, to boczkiem. O. I wtedy mogę odpocząć i wiem, że nie wylecę do tyłu. No niestety, ale Tetrus musi kombinować. Wjeżdżanie takim podjazdem jest niezwykle trudne, dlatego już wiecie, dlaczego wybudowałem windę, wybrałem windę i od kilku lat jeżdżę tylko windą. Mam święty spokój. Mogę sobie też coś wziąć na kolana. Wciskam przycisk, jadę do góry. Mam tutaj zadaszone. Śnieg mi nie pada, czy nie patrzę na deszcz. Nawet jak deszcz pada, to szybko wjeżdżam pod windę, jest daszek i już wtedy sobie elegancko wjeżdżam windą i czas mnie nie goni. A tutaj niestety na podjeździe, jeśli by padał deszcz, no to już w ogóle nie ma szans tetraplegik wjechać, ponieważ ciągi gumowe szybko stają się ślizgie i jest jeszcze gorzej, niż by tych ciągów nie było. Także naprawdę trzeba wtedy uważać. Nie ma ani przyczepności, nawet jak chcecie hamować z górki, to też takie ciągi w ogóle nie mają żadnej przyczepności. Po prostu lecisz jak po lodzie. Trzymaj się, także trzymajcie się, kombinujcie, bo Tetrus musi kombinować całe życie. Cały czas ma pod górkę, także Tetrus już z daleka widzi górkę, zanim ją jeszcze oczy nie zobaczą. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!